Cześć, witam wszystkich, Smok Akwariowy z tej strony. Dzisiejszy odcinek będzie taki trochę nietypowy z racji tego, że nie mam za bardzo w domu teraz jak nagrywać, bo za dużo mnie w nim nie ma. Także będzie dzisiaj więcej ilustracji, będzie trochę odcinek z jajem, trochę na poważnie. Tak jak w tytule filmu będę chciał porównać specjalnie dla Was trzy gatunki ryb, które występują u mnie w zbiornikach. Także zapraszam wszystkich na film. Jak co niektórzy już się domyślili, posiłkuję się tutaj wiedzą ze strony ryby akwariowe kropka e u, którą serdecznie wszystkim polecam. No i na pierwszy ogień leci teraz Molinezja ostrousta. Będę chciał właśnie porównać Wam te trzy gatunki, żebyście sobie mogli stwierdzić, czy można je razem trzymać w jednym zbiorniku, czy się nie powinno, bo wiem, że zdania są różne. Według właśnie tej strony molinezje te dorastają do dziesięciu centymetrów. Sam osobiście widziałem większe, no ale okej, to podejrzewam, że jest taka średnia. Zalecany zbiornik dla nich jest około sto dwanaście litrów. Myślę, że z powodzeniem można już sobie trzymać w sześćdziesiątce nawet, niedużej ilości. P H wody jest tak od siedmiu do ośmiu i zalecana temperatura od dwudziestu czterech do dwudziestu dziewięciu. No moje akurat są w dwudziestu sześciu stopniach, młode trzymam w dwudziestu ośmiu. Pochodzenie tej ryby no to jest Ameryka Środkowa, tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, i Ameryka Południowa, tak? Dobra, przechodzimy teraz dalej. Co widać na załączonym obrazku, samce są mniejsze od samic, także dorosłe samce są około dwa centymetry mniejsze od samicy. Żerowanie tej ryby no to jest mniej więcej środek zbiornika. Wiadomo, ryba żyworodna, pokarm w zasadzie jedzą wszystko od glonów, pomrożony, roślinny, suchy, żywy. Długość życia tej ryby tu jest podane cztery lata. Szczerze nie wiem, czy kiedykolwiek miałem którąś cztery lata w zbiorniku. No ale jeżeli tak jest, myślę, że można temu zaufać. Wodę lubią ciepłą, umiarkowaną, lekko zasadową, średnio twardą i twardą. Teraz sobie przejdziemy do następnego gatunku, jakim będzie zmienniak plamisty, czyli tak zwana platka, i sobie porównamy wymagania tej ryby do molinezji, a potem przejdziemy dalej do wymagań mieczyka.
Tutaj jak widzicie, platka dorasta do mniejszych rozmiarów, gdzieś tak około sześciu centymetrów. No i z racji tego już zmniejsza się od razu zbiornik wymagany dla tej ryby. Taki minimalny to jest pokazane pięćdziesiąt cztery litry. Myślę, że mogę się z tym zgodzić. P H wody no podobne od siedmiu do ośmiu i pół. Temperatura, no platka bardziej ma inny zakres, chociaż mieszczą się w tolerancji od osiemnastu do dwudziestu sześciu. Tam mieliśmy trochę inną różnicę, także myślę, że też z powodzeniem można sobie to tak ustalić, żeby pasowało do upodobań zarówno molinezji, jak i platki. No i przechodzimy teraz dalej do podsumowania, żeby sprawdzić, co jeszcze nam się zgadza. No i tutaj jak widzimy, w zasadzie wszystko jest podobne. Różnią się tylko wymiary. Samiec dorasta do czterech centymetrów, samica do sześciu, czyli podobnie jak u molinezji, samiec jest mniejszy od samicy. Tak samo są to ryby żyworodne, usposobienie mają łagodne. Myślę, że tak samo jak i molinezje. Trudność hodowli łatwa, zależy co kto chce osiągnąć, ale powiedzmy, że można przyjąć, że tak jest. Pokarm w zasadzie też ryby jedzą wszystko, glony, mrożonki, rośliny, suchy, żywy. Także długość życia jest podana cztery lata. No i P H od siedem do osiem i pół, także też bardzo podobne. Jedynie co się różni, no to właśnie ta temperatura, że można je trzymać w niższej temperaturze niż molinezję, ale spokojnie można sobie tą temperaturę ustalić tak, żeby jednym i drugim było w akwarium dobrze. Także myślę, że trzymając platki z molinezjami, krzywdy im nie robimy. Występują w podobnym środowisku, mają podobne wymagania, na pewno ze sobą jakoś bardzo mega nie walczą. I teraz co, przechodzimy dalej do mieczyka. Tutaj będzie też sporo kontrowersji właśnie na temat trzymania mieczyków razem z platkami, bo po prostu te ryby się krzyżują, ale ja u siebie w zbiorniku jakoś nie zauważyłem większego zainteresowania platkami, mieczykami na odwrót, także myślę, że rzadko kiedy, może jak brakuje w jakimś gatunku samic albo samców, to wtedy, a tak bardziej widzę, ryby pływają swoimi gatunkami razem. No i spotykamy się przy mieczyku. No tutaj jest podane, że dorastają do dwunastu centymetrów. No nie do końca mogę się z tym zgodzić, bo sam osobiście już widziałem większe, także tą informację raczej proponowałbym sobie włożyć między bajki. Proponowany zbiornik taki minimalny dla tej ryby to jest sto litrów. No myślę, że można się z tym zgodzić. W stu litrach na pewno będzie im się żyło dobrze. Widziałem w mniejszych zbiornikach, ale wiadomo, czym większy, tym lepiej. P H wody od sześć i pół do siedem i pół, czyli można sobie tak ustawić, żeby i platki, i molinezy, i mieczyki były zadowolone w jednym zbiorniku. Temperatura od dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu stopni.
Myślę, że taka temperatura optymalna dla trzymania tych dwóch gatunków, żeby każdemu dogodzić, to jest tak właśnie dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu stopni, czyli taka standardowa temperatura, jaka występuje w większości akwariów, i pochodzenie Ameryka Środkowa, czyli jak jedna i druga ryba, czyli platka i molinezja. Także myślę, że samo to już mówi o tym, że można te ryby razem trzymać w zbiorniku. Co prawda jest tam trochę kontrowersji o trzymaniu platek razem z mieczykami, bo się krzyżują, no ale kwestia gustu. Myślę, że wielkiej krzywdy tym im nie robimy. No i tutaj widzimy w zasadzie wszystko podobnie jak u wcześniej wymienionych gatunków. Żerowanie, środek akwarium, jest to rybka żyworodna. Pokarmy w zasadzie każde, roślinny, glony, mrożony, suchy, żywy. Długość życia jest też podana cztery lata, czyli jak u wcześniej innych osobników. P H też można sobie wyśrodkować, temperaturę tak samo. Także według tego, co można sobie znaleźć na internecie, myślę, że można te trzy gatunki ryb z powodzeniem razem trzymać. Ja nie zauważam jakichś większych problemów z tego powodu, że mam te trzy gatunki ryb w jednym zbiorniku. Wiadomo, molinezja lubi trochę słoną wodę, ale wiadomo, że zasolenie też sobie można tak zrobić, żeby i molinezja odczuła, a i żeby innym rybom to nie zaszkodziło. Niektórzy w ogóle nie sypią soli, też mówią, że jest dobrze. Ja się tam zawsze staram trochę minimalnie coś sypnąć. No i pff, jakoś te ryby się tam rozmnażają. Może z mieczykami nie jest jakoś mega perfekcyjnie, ale myślę, że platki, co będę się starał wam pokazać na następnym odcinku, u mnie dają sobie jak najbardziej radę. Mam już trochę młodych, w miarę szybko rosną, więc gdyby było im tak źle, raczej by do tego nie dochodziło. A mieczyki, wydaje mi się, że to jest po prostu tylko kwestia czasu, żeby trafić ryby z dobrego źródła, a nie tak jak do tej pory, że praktycznie zaraz po wpuszczeniu do zbiornika coś się działo. Moje mieczyki, które się wcześniej tu u mnie urodziły, sobie dożywają do dorosłych rozmiarów, mają się dobrze, a niestety z kupnymi już jest trochę gorzej z kli-, z aklimatyzacją. Zawsze coś tam zostanie, ale więcej odpada. Ale mówię, chyba wydaje mi się, że kwestia źródła. Teraz będę się starał sobie właśnie zakupić młode osobniki, takie pchły, żeby bardziej się zaaklimatyzowały i myślę, że to zda egzamin. A teraz będzie już nieco luźniej, bo będę chciał wam polecić dwa kanały i powiedzieć wam, co będzie dalej na filmie. Także w dalszej części filmu będzie kawał specjalnie dla pana Rybki, bo ostatnio mówił na swoim filmie, że ma takie informacje, że będę coś nagrywał z jajem. Także specjalnie, Mariusz, dla ciebie będzie kawał. I chciałem też pozdrowić kilku chłopaków, którzy też pozdrawiają mnie u siebie na filmach, więc chciałem się Wam w ten sposób też jakoś odwdzięczyć. A teraz chciałem Wam polecić dwa kanały. Pierwszy kanał to jest kanał Rafał Markiewicz, to jest ten, o którym mówi pan Rybka. No fajnie chłop gada o akwarium, nagrał pierwszy film w zasadzie, na którym coś mówi i nawet fajnie mu to wyszło. Myślę, że jeżeli wbijecie tam, będziecie go subować, pisać mu jakieś pozytywne komentarze, może da się go namówić, żeby nagrywał dalej z dźwiękiem, bo naprawdę fajnie to wyszło. A drugi kanał, który znalazłem dzisiaj przez przypadek, to jest kanał o nazwie Akwariarz. Też widziałem dwa filmy, ciekawy kanał. Myślę, że warto tam wbić, popatrzeć sobie, zwłaszcza że ma jedne dosyć nietypowe ryby i fajnie o tym wszystkim mówi. Także myślę, że kanał jak najbardziej godny uwagi. Możecie tam wbijać i jeżeli Wam się spodoba, zostawiajcie suby, komentarze. No i w tej części to będzie na tyle. Zapraszam na dalszą część. Wraca pan Rybka z imprezy. Wiadomo, kawka, herbatka, te sprawy. Dochodzi już prawie koło swojego bloku. No i zachciało mu się do toalety. Stanął sobie na samym rogu bloku, wyjmuje co ma wyjąć i leje. A za plecami słyszy głos sąsiadki. Ale bydle, a rybka do niej się pani nie boi, mocno trzyma. No i na sam koniec już taki czysto humorystyczny obrazek, bo chciałem pozdrowić wszystkich gorąco i serdecznie, a nie tak jak tutaj na wyżej załączonym zdjęciu. Także pozdrawiam Daniela z Akwarystyki Raciąż i życzę Ci tam, Daniel, powodzenia przy tych mieczykach. Myślę, że są predyspozycje, żeby było wszystko ok i pewnie tak będzie. Pozdrawiam też Mariusza Pana Rybkę za te wszystkie rozmowy, za dobre słowo. Pozdrawiam też Krystiana sześćdziesiąt dwa. No chłopie, uśmiałem się ostatnio tak, jak obejrzałem ten film o tej ziemi z Czarnobyla. Nie wiem, skąd ty bierzesz te pomysły, ale ten był mega. Także chciałem pozdrowić Witka Stosika, Wiesia Smurzyńskiego, Mariusza Helmuta i wszystkie osoby z grupy Akwarystyczny YouTube. Jednocześnie też chciałem Was zachęcić do wbijania na tą grupę. Także na dzisiaj to będzie koniec. Zapraszam do następnego odcinka. Dzisiaj tak trochę wyjątkowo inaczej, ale czasami zmiany są potrzebne. Dobra, nie przedłużając, pozdrawiam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Hej.